Jak zmienić limity transakcji w aplikacji PeoPay i serwisie internetowym Pekao dwadzieścia cztery? W aplikacji PeoPay i serwisie Pekao dwadzieścia cztery zmienisz limity dzienny i miesięczny przelewów oraz limity płatności i wypłat gotówkowych aplikacją. Po zalogowaniu do aplikacji PeoPay wybierz Profil, a w serwisie internetowym Pekao dwadzieścia cztery w górnym menu kliknij w swoje imię i nazwisko lub nazwę firmy. Następnie wybierz Ustawienia. W aplikacji wybierz Limity transakcji. Możesz zmienić limity miesięczny i dzienny przelewów, limity BLIKA, dzienny płatności w sklepach stacjonarnych i wypłat gotówki telefonem. Jednorazowy limit przelewów na telefon BLIK wynosi pięćset złotych, a dzienny to tysiąc złotych. Tych limitów nie możesz zmienić. Przejdź do zmiany limitów. Wprowadź nowe limity i zaakceptuj zmiany. W PeoPay PIN-em, a w serwisie Pekao dwadzieścia cztery aplikacją PeoPay lub kodem S M S. Limity zostały zmienione. Bank Pekao S A.